Gdańskie ZOO z planetą Trójmiasto. Odcinek pierwszy. Zagrożone gatunki.
Dzień dobry, tutaj Zuzanna Madej z Pawłem Ciesielskim, pracownikiem Gdańskiego ZOO. Dzisiaj porozmawiamy o zagrożonych gatunkach w naszym zoo. Jesteśmy właśnie przed wybiegiem lemurów. Może pan powiedzieć coś więcej na ten temat?
Tak, no przede wszystkim jesteśmy przy wybiegu lemurów warii. Jeżeli chodzi o lemury, to mamy ponad 100 gatunków lemurów. Jak mówimy lemur, to najczęściej widzimy króla Juliana, czyli lemury katta. Natomiast tych gatunków lemurów jest całkiem sporo. I niestety spora część tych gatunków lemurów jest zagrożona wyginięciem przez to, że Madagaskar jest bardzo mocno wylesiany, jest bardzo mocno przez człowieka eksploatowany. No i takim krytycznie zagrożonym gatunkiem są właśnie wary czarno-białe, dlatego w naszym ogrodzie zoologicznym zdecydowaliśmy się na hodowlę właśnie tego gatunku i właśnie dlatego mamy u nas wari, a nie katta. No w naszym ogrodzie jest kilka jeszcze takich gatunków zagrożonych, a nawet krytycznie zagrożonych. Mamy na przykład gatunek żaby, który jest krytycznie zagrożony i on jest trzymany u nas tylko i wyłącznie na zapleczu. To jest na tyle krytycznie zagrożony gatunek i na tyle nam zależy na tym, żeby rozmnożyć i zachować te zwierzaki, że one są u nas tylko i wyłącznie na zapleczu, a póki co zwiedzający mogą zobaczyć takie makiety, modele, które przypominają te żaby i bardzo dobrze je naśladują. Może w przyszłości się to zmieni, zależy czy uda się powiększyć żabią grupę. No jeszcze jest kilka takich gatunków i to często są gatunki, które są niepozorne, bo najczęściej jak idziemy do zoo, to chcemy zobaczyć słonia, lwa, żyrafę, no a najczęściej te krytycznie i w ogóle zagrożone gatunki to są te, które są najmniej poznane przez nas. Myślę, że warto w pawilonie gadów i ptaków zwrócić uwagę na gady właśnie, bo mamy orlicję, to jest też krytycznie zagrożony gatunek żółwia. Mamy też warana błękitnego, który również jest krytycznie zagrożonym gatunkiem i też mamy w planach rozmnażanie tego gatunku po to, żeby zachować właśnie, no niestety wymierający gatunek. Więc najczęściej te najcenniejsze gatunki to są te, na które najmniej zwracamy uwagę w zoo, a myślę, że na które warto właśnie zwrócić uwagę, zatrzymać się. No jeszcze takim przykładem może być szpak balijski, też taki malutki, niepozorny ptaszek, który niestety w swoim naturalnym środowisku był odławiany przez człowieka i niestety tak naprawdę z tego naturalnego środowiska niemalże zniknął.
Tutaj zoo dąży do rozmnażania takich gatunków przede wszystkim, żeby je zachować, tak?
Tak, rozmnażamy, współpracujemy właśnie z innymi ogrodami i taki gatunek, który jest zagrożony, Ma swój program hodowlany i jest osoba, która na całą Europę koordynuje takim gatunkiem. Ona dobiera do siebie osobniki, żeby była prowadzona prawidłowo hodowla, decyduje o tym, gdzie jakie zwierzęta mają pojechać i wszystko po to, żeby właśnie zachować w tych warunkach wiwaryjnych zdrową pulę genów. Być może w przyszłości uda się też odtwarzać w jakimś stopniu te gatunki. No takim przykładem już udanym jest na przykład oryks szablorogi, który jeszcze do niedawna był gatunkiem, który w naturze wymarł, go w naturze nie było. No i dzięki właśnie staraniom ogrodów zoologicznych, tych zrzeszonych w EAZA i także różnym hodowlom, udało się ten gatunek odtworzyć, wypuścić. W tym momencie myślę, że to może to nie brzmi najlepiej, bo to jest nadal zagrożony gatunek, ale no nie jest już wymarły w naturze. Udało się tak naprawdę odtworzyć ten gatunek i idzie wszystko ku dobremu.
Czyli tutaj zoo dążą do tego, żeby właśnie te zagrożone gatunki jakby nie wyginęły, dążą do tego, żeby one zostały w naszej naturze i bardziej się rozwijały jeszcze?
No przede wszystkim dążymy do tego właśnie, żeby zachować właśnie te gatunki, które wymierają i wspierać również działania reintrodukcyjne, ale także te wspierające ochronę w naturalnym środowisku, bo w tym momencie nasza fundacja, Fundacja Lynx, prowadzi zbiórkę na rzecz manuli i te pieniądze trafiają bezpośrednio do fundacji, która zajmuje się manulami w naturalnym środowisku, która obserwuje te zwierzęta, które chroni je w naturalnym środowisku, więc nie tylko prowadzimy hodowlę zachowawczą, ale również wspieramy działania w naturalnym środowisku.
Tutaj lemury wagi są też takimi, ostatnio urodziły się dosłownie tutaj w zoo, tak?
Tak, to one w ogóle ta nasza para dorosła, no to ona przyjechała do nas niedawno. Bardzo szybko się dogadała. Zresztą mają świetny obiekt, więc tutaj było wszystko przygotowane po to, żeby można było rozmnażać właśnie te zwierzęta. Tutaj widzimy tylko część tego obiektu, ale jest też druga część, która jest taką typową hodowlaną częścią i tam maluchy spędziły swoje pierwsze dni. No i jak widać, świetnie się mają, świetnie się rozwijają i są już coraz bardziej aktywne. Można je obserwować już na tej ekspozycji dla zwiedzających, no ale wiadomo, że te pierwsze swoje dni spędziły razem z mamą w takim gnieździe, bo właśnie bardzo ciekawą mają naturę lemury vari, że one swoje młode rodzą w takim swoim gnieździe, gniazdku, które gdzieś tam mają i u nas też miał taką budkę przygotowaną i w tej budce swoje pierwsze dni właśnie spędziły te maluchy.